Cześć. W związku z trwającą serią Death of Wolverine chciałbym porozmawiać dzisiaj o innych bohaterach, którzy zginęli w Marvelu i przede wszystkim o tych, którzy już do życia nie wrócili, ponieważ jak wiecie, w Marvelu śmierć nie jest zwykle trwała i mało komu <laughs> udaje się pozostać martwym na dłużej. Sam Wolverine, jak wiemy, na pewno wróci, aczkolwiek jeżeli jego śmierć yy, będzie, że tak powiem, trwała przez rok, przez dwa, jak nawet sugeruje Marvel, to może to dosyć sporo namieszać i zmienić w wizerunku Marvela. Jest to dosyć w ogóle taki, mogę powiedzieć, nawet odważny ruch zabijać Wolverina, który, jak zapewne wiecie, jest jedną z bardziej, że tak powiem, kasowych, poczytnych postaci. On jest teraz, nie wiem, w pięciu komiksach, sześciu? I takie po prostu wykluczenie go, no cóż, ciekawy ruch. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale dzisiaj powiem przede wszystkim o innych śmierciach i o ich wpływie na świat Marvela. Chciałem jeszcze dodać, że osobiście nie mam nic przeciwko takim ciągłym wskrzeszaniom postaci, dlatego że czasami taka historia potrafi być naprawdę dobrze napisana. Bywają beznadziejnie głupie przywrócenia do życia, jak chociażby Ciocia May i One More Day, ale bywają też całkiem sprawnie napisane historie. Niedawno przywrócony Nightcrawler jest tego dobrym przykładem. Będę w tym filmiku mówił tylko o uniwersum sześćset szesnaście, chociaż mogę jeszcze powiedzieć o Batmanie, ponieważ jeżeli może wiecie, w Ultimate, Marvel Ultimate, postacie kiedy giną, to zwykle już nie wracają. To jest taki właśnie dziwny wszechświat, gdzie śmierć jest trwała. No to skoro mam mówić o Marvelu, to zacznę od D C, czyli od Batmana. Rodzice Batmana zginęli, jako jest to jego geneza, każdy właściwie wie, że rodzice Bruce'a Wayne'a zostali zamordowani. Aczkolwiek tutaj chciałbym powiedzieć o jednej ciekawej rzeczy. Wielu twórców filmowych, jak na przykład Tim Burton, pomimo tego, że uwielbiam jego filmy, nie zrozumcie mnie źle, nie rozumie konceptu losowej przemocy. Podobnie zresztą powiem tutaj od razu o postaci Punishera. Jego wszystkie ekranizacje również jakby pominęły ten aspekt i sprowadziły się do motywu zemsty, która kompletnie nie pasuje ani do Batmana, ani do Punishera. W Batmanie Tima Burtona rodzice Bruce'a Wayne'a zostali zabici przez Jokera, natomiast w filmowych Punisherach zwykle są to jakieś porachunki mafijne, jednak w które w przeciwieństwie do komiksów Frank Castle był bezpośrednio zamieszany. Uważam, że jest to ogromny błąd i w pewien sposób wykastrowanie genezy obu tych postaci. Bardzo ważne jest, zarówno w Batmanie, jak i w Punisherze, że zbrodnia i ta tragedia, która dotknęła ich rodziny, nie jest wymierzona bezpośrednio w nich jakby. Batman u Burtona, kiedy pokonał Jokera, kiedy Joker ginie, dokonał swojej zemsty i właściwie może już zdjąć pelerynę, swój, swoją maskę i wieść życie Bruce'a Wayne'a, ponieważ jego rodzice zostali pomszczeni. Podobnie w przypadku Punishera pomścił on śmierć swojej rodziny, kiedy zabił tego czy tamtego szefa gangu w filmach.
W komiksach bardzo, ale to bardzo ważne dla tych postaci jest to, że ich rodziny dotknęła tragedia związana z przemocą ogólną. To był losowy akt zbrodni. Morderca rodziców Bruce'a Wayne'a to zwykły, szary przestępca, jakich jest masa w Gotham, który właśnie pokazywał, jak bardzo upodliło się to miasto. Miał być symbolem tego, że nawet ludzie nie mogą po prostu wyjść z teatru, czy z opery, czy z kina, w zależności od wersji Batmana, żeby nie wpaść właśnie na, na przestępcę. Batman nie walczy z Jokerem, nie walczy z gościem, który właśnie jednym tym, który zabił jego rodziców, ale z całą przestępczością jako taką. I ten właśnie morderca jego rodziców miał być właśnie tego symbolem, dlatego jakby krucjata Batmana nigdy nie może się skończyć, ponieważ zawsze musi tępić przestępczość, aby nigdy więcej tragedia jego rodziców się nie powtórzyła, żeby ludzie, którzy po prostu żyją, funkcjonują w mieście, nie musieli obawiać się, że za każdym zaułkiem czai się właśnie jakiś przestępca. Dlatego ta jego taka bezosobowość była bardzo ważna, co dosyć dobrze muszę powiedzieć, chociaż nie jestem największym fanem, pokazał Christopher Nolan w swojej trylogii. Tam wiedzieliśmy, kim jest ten morderca Wayne'ów, ale on został on właśnie pokazany jako taki zwykły, szary przestępca, a nie jakiś, nie wiem, strach na wróble, Bane czy Joker. To był taki po prostu zwykły gość. I dlatego uważam, że no, to jest cholernie ważne. Podobnie jest w przypadku Punishera. Jego rodzina ginie w parku, kiedy zabiera ich on na piknik i przypadkiem trafiają się pomiędzy porachunki dwóch gangów. Później jest wytłumaczone, że jest to jakaś zemsta na Kingpinie, próba przewrotu, ale mniejsza o to. Są dwie jakby rodziny mafijne, dwa gangi, które zaczynają do siebie strzelać i zbłąkane kule zabijają jego rodzinę. Nie, on oczywiście również jest trafiony, trafia do szpitala i jest w stanie to przeżyć. Ale z jego punktu widzenia dotknęła go właśnie ta przemoc mafijna, a nie jakiś jeden konkretny gościu. Rodzina siedzi w parku i nagle trafiają się pomiędzy strzelaninę. W głowie Franka Castle coś takiego nie powinno mieć miejsca i również jest to cholernie ważne dla jego krucjaty. On tępi właściwie każdych gangsterów, drug dealerów, no po prostu wszystkich, którzy mogliby do czegoś takiego doprowadzić. I super ważne jest, że on bardzo dba o to, aby nie było żadnych pobocznych ofiar. To jest jakby motto życiowe Punishera. Jeżeli w jego tej krucjacie, ponieważ on jest bardzo brutalny, jeżeli to wiecie, po prostu jeżeli w jego krucjacie padłaby losowa ofiara, to Frank byłby załamany, to byłby dla niego największy cios i nie wiadomo, jakby miał sobie z tym do końca poradzić. On jest cholernie precyzyjny. I znowu to, ta losowość tych ofiar, ta przypadkowa przemoc jest tutaj cholernie ważna, ale z jakiegoś powodu twórcy filmowi wolą iść w oklepany schemat zemsty, który, jak już mówię, trochę kastruje i kompletnie nie pasuje do takich właśnie postaci. Mam nadzieję, że następne podejście do Punishera, bo umówmy się, prędzej czy później będzie, tym bardziej, że Marvel odzyskał do niego prawa, już będzie opierało się właśnie na tej losowej przemocy, A Batman Bena Afflecka, jeżeli kiedyś opowie o tym, ponieważ będzie on już dużo starszy i nie będziemy pokazywali jego genezy, to powie właśnie o przypadkowym złoczyńcy, a nie gościu, którego on powstrzymał i pomścił swoich rodziców. Skoro jestem przy śmierci i genezach postaci, to muszę oczywiście powiedzieć o Spider-Manie i jego wujku Benie, który zginął chyba w każdej możliwej wersji. No dobra, nie w każdej, bo wersji Spider-Mana było zbyt wiele. Tak naprawdę to właśnie nie ukąszenie radioaktywnego pająka, a śmierć wujka Bena wytworzyła tego bohatera, jakim jest Spider-Man. Właśnie wtedy utarło się w Peterze Parkerze powiedzenie: z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność, ponieważ posiadał on właśnie wielką moc i nie wykorzystał jej, kiedy mógł, aby powstrzymać bandytę, który zabił jego wujka. I było to w najróżniejszych wersjach różnie pokazane, ale zawsze sprowadzało się właśnie do tego. Pomimo faktu, że wujek Ben często pojawiał się we wspomnieniach, albo na przykład widzieliśmy, kiedy Spider-Man walczy o życie i jakby widzi już jakby ducha, czy jakieś takie wyobrażenie wujka Bena, to sam wujek Ben nigdy do życia nie wrócił i zresztą słusznie, jest to po prostu tak wpisane w jakby genezę właśnie Spidermana, że no nie, nie, <laughs> przywrócony wujek Ben byłby kompletnie, kompletnie bez sensu. Więc tak jak mówię, to jest taka śmierć, która wywarła, no która wytworzyła wręcz bohatera. Przy Spider-Manie również należy powiedzieć o Gwen Stacy, ukochanej Spidermana, którą zabił Green Goblin. W przypadku Gwen Stacy nie bawiono się w jakieś wskrzeszanie, przywracanie właśnie do życia, klonowanie, a po prostu jej miejsce zastąpiła w komiksach Mary Jane, która była dosyć długo żoną samego Parkera, aż do tego nieszczęsnego One More Day, kiedy właśnie zabawiono się wskrzeszanie, ale nie Gwen Stacy, a cioci May. I aby ją wskrzesić, Peter dogadał się z, uwaga, szatanem i ten wymazał ich małżeństwo, ponieważ była to wielka miłość, a szatan to bardzo zły, prawda, zła istota, która nie lubi miłości i chce się pozbyć miłości, więc rozwaliła im małżeństwo w ten sposób, że Peter go nie, w ogóle nie pamiętał, a ciocia May wróciła do życia. Było to kompletnie głupie, niepotrzebne, irracjonalne i tak dalej. No ale pff, nieszczęsny status quo i wolny Peter Parker musiał zostać przywrócony. Tak czy inaczej sama Gwen Stacy pomimo tych wszystkich bezsensowności do życia nie wróciła i do dzisiaj jest martwa i nawet dosyć często wspominana. Ostatnio był ciekawy numer, kiedy Peter Parker powrócił po seriach Superior Spider-Man. Widzieliśmy, kiedy ukochana Superior Spider-Mana, czyli doktora Octopusa, spadała właśnie z budynku. Również w to był zamieszany Green Goblin. No i Peter wystrzelił siatkę. Jeżeli wiecie, Gwen zginęła właśnie dlatego, że Peter wystrzelił siatkę w jej, w nią, ale niestety impet był już zbyt duży i niestety złamało jej kark od tego rozpędu i zahamowania. Tutaj, kiedy ona spada i Peter strzela w nią siatkę, myśli sobie, że teraz dokładnie już wie, jaki, jaką przeciwwagę, prawda, przeciwsiłę dać temu, gdzie przyczepić sieć, że tyle to ćwiczył, że mógłby to robić już z zamkniętymi oczyma, ponieważ nie chce, aby stare koszmary się po, jakby powracały. I właśnie to jest ten wpływ Gwen Stacy.
Inną ważną postacią, która pozostała martwa, choć nie za pierwszym razem, jest Jean Grey z X-Menów. Jean Grey zginęła po raz pierwszy, poświęcając się, kiedy miała w sobie ten awatar Feniksa i chciała się poświęcić, ponieważ właśnie jej moc była zbyt wielka, nie potrafiła jej kontrolować, zresztą za drugim razem było podobnie. W każdym razie od tego czasu, a zdarzyło się to no już, już trochę komiksów temu, nikt nie przywrócił Jean Grey do życia i były różne ostatnio próby, na przykład mamy teraz drużynę z przeszłości, w której jest Angel, Jean Grey, Beast, Cyclops i Iceman, młodzi, którzy dopiero dołączyli do X-Menów, ale oni są jakby właśnie przeniesieni w czasie, natomiast ta sześćset szesnaście, ta jakby obecna Jean Grey, nie wraca, nie ma żadnych przesłanek, żeby mogła wrócić. Jej śmierć była bardzo, bardzo ważna. Na przykład Scott Summers przez to zaczął być właśnie z Emmą, co oczywiście również nie przetrwało. Wolverine miał oczywiście najróżniejsze wyrzuty i wspomnienia z nią. Mieliśmy spotkanie jej wersji z Age of Apocalypse. Akurat w przypadku X-Menów zwykle jak ktoś ginie, to potem okazuje się, że jego pięćdziesiąt innych wersji żyje. No ale cóż mogę powiedzieć. Jean Grey jak na razie ta jej główna forma jakby pozostała martwa i nie wydaje mi się, żeby w najbliższym czasie w ogóle ktokolwiek myślał o jej przywracaniu. Przy X-Menach muszę powiedzieć również o Charlesie Xavierze, którego nie tak dawno temu zabił jego, że tak powiem, wręcz przybrany syn Scott Summers, owładnięty mocą Feniksa. O tyle, co Charlesowi zdarzało się już tyle razy, powiedzmy, umrzeć, ale potem jego psychika w jakiś sposób została przenoszona do odpowiedniego ciała, tak tym razem mieliśmy właśnie w komiksach, kiedy Nightcrawler powracał, pewną przesłankę, że Charles jest naprawdę martwy. Akurat nie wierzę w to, żeby Charles na dłużej został właśnie w tym stanie, że tak się wyrażę, ponieważ już teraz na przykład Red Skull, który ukradł jego mózg i scalił go ze swoim, posługuje się jego mocami, a Red Skull już kiedyś próbował owładnąć czyjeś ciało i przywrócić je do życia i w ten sposób przywrócił Kapitana Amerykę do życia, więc skoro już raz mu się to zdarzyło, to kto wie, może dzięki temu mózgowi i jakimś dziwnym połączeniom Charles również powróci. Aczkolwiek na razie go nie ma i jego śmierć była po prostu jednym z najważniejszych wydarzeń w historii X-Menów. No, Charles, założyciel X-Menów, prawda, ten, który ma marzenie o pokojowej kohabitacji ludzi i mutantów na świecie, jest martwy. I jeszcze zginął z ręki nikogo innego jak właśnie Cyclopsa. To podzieliło kompletnie X-Menów. Mamy tych takich szkołę podziemia, która jest tak naprawdę poszukiwana jako terroryści, właśnie założona przez Cyclopsa. Tam jest Emma Frost, Magik, ostatnio jeszcze paru innych tam przeszło i mamy tą, powiedzmy, dzienną, otwartą szkołę Wolverina poświęconą imieniu Jean Grey. I właśnie jest teraz otwarta wrogość wręcz między tymi frakcjami. Tam przyjaciele się dosłownie nienawidzą. Kiedy ma, sam Cyclops gdzieś się pojawia, to zwykle no, wszczyna się walka. Szczególnie z Wolverinem, a ostatnio też z Icemanem. To Beast przywrócił młodych X-Menów z przeszłości. Właśnie po to, żeby sam Cyclops mógł zobaczyć, jak bardzo odszedł od tego młodego idealisty, którym kiedyś był. Także śmierć Charlesa trzęsie X-Menami i będzie prawdopodobnie dosyć mocno również w nadchodzącym evencie Axis, który ma podobno bardzo zmienić cały świat Marvela i właśnie w nim Red Skull, zwany już tam Red Onslaught, będzie odgrywał ogromną rolę. Captain Marvel. Nie chodzi mi o Carol Danvers, która obecnie występuje pod tym pseudonimem, ale o gościa, od którego ona właśnie go wzięła, czyli Mar-vell z rasy Kree. Był to naprawdę potężny bohater, występował w bardzo wielu historiach, starł się z samym szalonym tytanem Thanosem i w dodatku wygrał. No, gościu był naprawdę wielkim kosmicznym bohaterem, ale zdarzyło mu się zemrzeć na raka przez pewne, powiedzmy, wydzieliny, którym pryskał go supermutant zwany Nitro, który zresztą jest odpowiedzialny za śmierć jeszcze kilku mniej ważnych bohaterów. Tak czy inaczej, sam Mar-vell pozostał martwy do dzisiaj i mieliśmy już tyle prób wskrzeszania go, które ostatecznie zawsze kończyły się, no, niczym. Mieliśmy tak, Marvela z alternatywnej rzeczywistości, w którym był on wielkim złym. Mieliśmy Skrulla, który miał wyprany mózg i myślał, że jest Marvelem. Mieliśmy Marvela na chwilę wskrzeszonego przez Feniksa, który jednak ostatecznie musiał się znowu poświęcić, żeby zatrzymać Feniksa przed przyleceniem na Halę. Prawdopodobnie jeszcze o czymś w tej chwili zapomniałem. No ale pomimo tego wszystkiego Mar-vell jak był martwy, tak jest martwy. Jego śmierć to był po prostu ogromny wpływ na uniwersum Marvela, ponieważ nigdy wcześniej bohater o takiej randze nie zginął, że tak powiem, na dobre. Captain Marvel spłodził dzieci, które również próbowały jakby pójść w jego ślady. Genis, no mówiłem o tym w filmie o Guardians of the Galaxy, Genis niestety oszalał. Phyla zginęła w końcu, również nie wróciła do dzisiaj. W każdym razie samego Marvela, jego właśnie ten przydomek przyjęła dzisiaj Carol Danvers, która nie tylko była w nim zakochana, ale też był on dla niej po prostu ogromnym przykładem. Także, tak jak mówię, Mar-vell to jest chyba jedyny bohater właśnie takiego kalibru, który do dzisiaj nie wrócił i nie sądzę, żeby kiedykolwiek wrócił. Pewnie będą jakieś tam jego kolejne wersje, przypomnienia, jak to w Marvelu bywa, ale nie sądzę, aby sam Mar-vell kiedykolwiek wrócił w pełni tak kompletnie do życia. Inny bohater, któremu zdarzyło się <laughs> umrzeć i nie wrócił, to Goliath. Jednak nie chodzi mi o Hanka Pyma ani Hawkeye'a, ponieważ obaj nosili ten przydomek swego czasu, ale bohatera o prawdziwym imieniu Bill Foster. Jego śmierć jest o tyle ciekawa, że sam Bill Foster może nie był topowym bohaterem, tak jak na przykład Mar-vell, ale zginął on w czasie wojny domowej i zginął z rąk tego takiego klonowanego, takiego cyborga, powiedzmy, Thora. Ten sam twór był dziełem Reeda Richardsa i na przykład Ironmana i Hanka Pyma, no takich naprawdę geniuszy, więc niejako krew tego Goliata, który był zresztą również naukowcem i ich wszystkich przyjacielem, spoczywa na ich rękach.
Niedawno zmarłym bohaterem jest członek rodziny królewskiej Karnak. Jeżeli chcecie wiedzieć, kim jest Karnak i wszyscy Inhumans, to zapraszam do mojego niedawnego filmiku właśnie o Inhumans. Karnak niestety odkrył, że jego sposób postępowania i jego cała wiedza może okazać się zgubą dla całej rasy Inhumans, dlatego wyskoczył przez okno i właśnie niestety zbyt wysokiego piętra, popełniając samobójstwo. Śmierć Karnaka jak dla mnie jest cholernie ważna, ponieważ bardzo lubię Inhumans i bardzo interesuję się całą tą historią. Był on takim mędrcem dworu, był doradcą. Teraz Meduza została sama, królowa Meduza, musi sama zarządzać dworem, jej mąż zniknął, a Karnak bardzo by jej pomógł. To jest taki, na nim bardzo często opierano taktyki, strategie. Inhumans bez niego będą rozwijali się zupełnie inaczej, niż gdyby on dalej był. I nie sądzę, aby również Karnak został kiedyś wskrzeszony, a to jest postać, która pojawiła się właściwie u boku Inhumans w latach siedemdziesiątych, chyba nawet jeszcze sześćdziesiątych, jeżeli dobrze pamiętam. I dopiero teraz została uśmiercona. No uważam, że to był niesamowicie odważny ruch ze strony Marvela i tak jak mówię, również nie wydaje mi się, aby mieli w planach przywrócenie go. To w sumie wszystkie śmierci, o których chciałem wam powiedzieć. Na pewno zrobię w przyszłości odcinek o wszystkich, którzy wrócili do życia. Jest ich, powiem wam, kilka razy więcej. Tu oczywiście nie powiedziałem o takich osobach jak na przykład Gert czy Alex z Runaways, którzy też, no dobra, Alexowi może niedługo uda się wrócić. W czasie, kiedy Nitro spowodował niejako wojnę domową, wybuch Stamford, zginęło kilku ważniejszych The New Warriors, że jeszcze paru bohaterom udało się, że tak powiem, pozostać martwymi. Natomiast mówię, to są takie, które uważam, że miały jakiś taki wpływ, ich śmierć była jakoś ważna i nie wydaje mi się, aby Marvel w najbliższym czasie, a prawdopodobnie może nigdy, próbował przywrócić ich do życia. Jak natomiast będzie z Wolverinem? No ja słyszałem plotki, że do dwa tysiące szesnastego ma nie wrócić. To jest według mnie naprawdę, tak jak wspomniałem, o nie dość, że odważny ruch przy tak kasowej postaci, no ale dosyć taki wstrząsający. Chociaż z drugiej strony chodzą plotki, że Marvel w ogóle planuje się zresetować, co byłoby dla mnie niesamowitym ciosem, ponieważ ta seria nigdy nie miała od sześćdziesiątych lat restartu, były retcony, ale restartu nigdy nie było i ona z tego poniekąd słynęła w przeciwieństwie do serii D C. I mam naprawdę nadzieję, że to nie jest prawda. Opowiem zresztą o tym, o wszystkich plotkach i jak to się zbiega. No i w tych plotkach mówi się, że Marvel miałby zrezygnować z X-Menów i Fantastycznej Czwórki, do których nie mają praw filmowych, bo jak wiemy jednak największa kasa nie płynie z komiksów, a z filmów. Mam nadzieję, że to nieprawda. Zrobię o tym na pewno odcinek, gdzie powiem o wszystkich plotkach, zbiorę je do kupy. A na dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć.